Wreszcie, po 2 miesiącach od premiery Taken King, znalazłem czas, żeby zrobić swojego Tytana. Póki co byłem na tyle zajęty Warlockiem i na tyle zajęty Hunterem, że ta klasa, mimo swojej siły, gdzieś tam sobie leżała z boczku i czekała. Teraz mi się udało to jakby wreszcie dokończyć ten cel, żeby wreszcie mieć Tytana już na ponad 300 light. I sam chętnie wezmę udział w dyskusji, co jest nie tak z Sunbreakerem, ale też chciałbym podsunąć parę pomysłów, jak można go tutaj jakby zmodyfikować, żeby po prostu Sunbreaker znowu działał, żeby nie był uznawany za OP, żeby nie latał i nie zabijał wszystkiego, co się tylko rusza i na drzewo nie ucieka, a jak ucieknie na drzewo, to i drzewo totalnie zdewastuje. Bo klasa jest fajna i klasa jest po prostu chyba najfajniejsza z tych wszystkich dodanych. Chociaż chyba dalej jak dla mnie Stormcaller ma ten największy cool factor, <laughs> pioruny i teleportacja zawsze na propsie. Ale w każdym bądź razie przyjrzę się perkom, opowiem, co według mnie jest nie tak, no i po prostu jak w bardzo łatwy, szybki sposób można to po kolei naprawić. I zaczniemy po prostu najpierw od patrzenia na samo drzewko. Pierwsze, co powinno nas dziwić, to to, że Sunbreaker, o dziwo, mając nawet tylko trochę rozwiniętą swoją klasę, już ma zapewnione wszystkie skille, wszystkie perki, sprawiające, że ma on ten swój status OP, co naprawdę jak dla mnie byłem tym zaskoczony, że tak szybko dostaje dostęp do swoich najsilniejszych umiejętności. I patrząc na przykład na Stormcallera, musimy naprawdę trochę czasu i doświadczenia włożyć w postać, żeby dopiero odblokować Transcendence, czyli ten perk, który nam daje 25 sekund supera, a nie tylko 10 czy 15. Więc tutaj, no okej, no jeśli taki był zamysł Bungie, to okej. I to, co się rzuca w oczy, to właśnie bardzo szybki dostęp do tych perków i że perki nie są w żaden sposób opisane, co właściwie nam dają pod względem ukrytych rzeczy. I teraz wam opowiem trochę o Sunbreakerze, co dostajecie w ogóle korzystając z Sunbreakera i dlaczego to tak bardzo nie ma sensu. Otóż po pierwsze, oczywiście Sunbreaker trwa około 25 sekund. Może trwać chyba nawet 27, coś takiego. Tam ludzie liczyli, ja nie mam jakby zamiaru. Problemem jest to, że kiedyś Sunbreaker miał coś takiego w becie, że kiedy miał całe życie, kiedy postać miała całe życie i się odpaliło Sunbreakera, chyba z tego co pamiętam, w buildzie z E3, to dopiero wtedy miał gwarantowany tak długi czas trwania. To jest jak ze Stormcallerem. Kiedy Stormcaller ma granaty i melee, tylko wtedy trwa 25 sekund. Jeśli na przykład przez przypadek kogoś zaatakujecie z ręki, to musicie czekać, jeśli nie macie strengtha, musicie czekać aż 60 sekund, żeby dopiero wtedy użyć swojego supera w pełnej jakby krasie. Więc, no dobra, wiemy, że trwa 25 sekund.
Wiemy, że ma największy możliwy armor w grze, bo aż 55% redukcji obrażeń. Radiant Skin ma tych obrażeń 50, tutaj mamy 55 gwarantowane od samego początku. Dostajemy gwarantowane 55% redukcji obrażeń bez żadnego perka. Okej. Dostajemy młotki, których możemy rzucić około 5. 4 do 5 młotków bez perka. Golden Gun bez hełmu to 3 strzały. Tutaj mamy młotków 5 z perkiem nawet 7. Pamiętajmy, że Golden Gun żadnych nie ma tutaj perków pod to, żeby więcej strzelał. Młotki lecą przez całą mapę. Młotki nie mają żadnej redukcji obrażeń. Nie mają żadnego damage fall-offu. Jeśli strzelimy Golden Gunem, to jest duża szansa na to, że po prostu nasz range już nie wystarcza. Golden Gun ma nawet pod to perka Over the Horizon, poza horyzont, żeby wydłużyć jakby zasięg Golden Guna. Młotki tego nie potrzebują. Młotki mają wbudowany Grenade and Horseshoes. Grenade and Horseshoes sprawia, że oczywiście łatwiej jest trafić kogoś, kto jest w powietrzu dzięki temu, bo jak dobrze wiecie, rakietnice z Grenade and Horseshoes są najlepsze na PvP przez to, że praktycznie nie musimy nimi celować. Jeśli ktoś mi powie, że młotkami trzeba celować we wrogów, no to bardzo mocno naciąga definicję celowania. Bo młotki zabijają w bliskim dystansie, kiedy się zbliżają do kogoś. I zdarzają się sytuacje, gdzie młotkami można nawet kogoś zabić, kto biegnie za nami. Jeśli ta osoba zbliży się dostatecznie blisko, to my, rzucając młotek do przodu, nasz młot w chwili, gdy się pojawi w naszym ręku, wykryje tą osobę za nami i ta osoba po prostu eksploduje. Grenade and Horseshoes działa tak samo na rakietnicach i chociaż rakietnice zostały znerfione, właśnie pod tym względem Grenade and Horseshoes tam chyba stracił 20 czy 30% obszaru, tak młotki, no nie wydaje się. Tak samo niektórzy tłumaczą, że przecież ogólnie trzeba dużo mobilności i ciężko jest kogoś trafić, kto się przemieszcza. No ciężko jest trafić kogoś, kto ucieka. No już miałem okazję pograć młotkami, to jeśli ktoś ucieka, to jest naprawdę ciężko. No ale strzelanie w ludzi, którzy skaczą, to jest, nie wiem, 3-4 mecze PvP. Wystarczy się tego nauczyć po prostu. Nie ma co walić młotkiem wszędzie tam, gdzie się kogoś widzi. Wystarczy rzucić tam, gdzie ktoś leci. Młotki lecą naprawdę dość szybko. To nie wiem, jeśli ktoś uważa, że młotki lecą jeszcze za wolno czy coś takiego, no to też trochę grubo się myli. Nie ma żadnego problemu, żeby kogoś trafić w locie po prostu. Wystarczy wyczuć same młotki, no i po prostu widzieć, gdzie ta postać leci. To jak najbardziej wystarczy. To tyle o superze. Tutaj jego <laughs> jakby lift, czyli ten lot, nie ma nic ukrytego, o dziwo, <laughs> o szczęście. Jeszcze jakby się okazało, że ma blinka, to już w ogóle. Granaty to inna sytuacja w ogóle. O tym też zaraz przejdziemy.
No i jeszcze super, znaczy przepraszam, nie super, tylko atak z ręki. Otóż dowiedzieliśmy się ostatnio, że super ma również ukryty perk gwarantowany i jest nim Solar Wind Warlocka. Solar Wind, czyli to, że kiedy kogoś uderzycie, to jest on odepchnięty do tyłu. I mimo że brzmi to jak błahostka, to ten perk bardzo często baguje się, kiedy po prostu podskakujemy i uderzamy kogoś z góry. To odepchnięcie miało miejsce również w przypadku naładowanego Blind Strike'u, chociaż w innym przypadku. U Huntera, ponieważ liczy się ten doskok postaci. U Huntera. Jeśli doskoczyliśmy do kogoś, czy on podskakiwał, to my odpychaliśmy go swoją jakby siłą doskoku. Tutaj w przypadku Tytana jest inaczej. On odpycha od siebie atakując, więc już możecie znaleźć w internecie momenty, gdzie na przykład ktoś używał supera i został tak uderzony w głowę przez Tytana, że odbił się od ściany i popełnił samobójstwo. Mi się jeszcze nic takiego nie zdarzyło, chociaż na przykład byłem kilka razy tak odpychany od innych postaci, jak na przykład Warlocka. No po prostu to są bugi fizyki. Bugi fizyki w Destiny, które po prostu można wykorzystać na Sunbreakerze. Nie polecam od razu, żebyście próbowali każdego bić z góry, z głowy, bo to są raczej marginalne sytuacje, że coś takiego wam wyjdzie i się uda, ale już po prostu <laughs> pojawia się coraz więcej filmików w internecie, gdzie komuś po prostu udało się wykonać zabójstwo jednym uderzeniem, bo po prostu dalsze konsekwencje tego uderzenia to problemy z grawitacją <laughs> po prostu przeciwnika. Czy mam coś mówić o Titan Kodeksach? No cóż, mamy od razu dostęp praktycznie do tych najsilniejszych, czyli tych, które dają nam armor i recovery. Jeśli chcemy po prostu mieć dużo zbroi i bardzo szybkie odnowienie życia, no to na Tytanie jest to bardzo, bardzo proste. I tak jak na Hunterze czy Stormcallerze trzeba trochę pokombinować, tak tutaj mamy od razu praktycznie gwarantowane najlepsze dwa, czyli właśnie te armor i recovery. Pamiętajmy, że recovery również wpływa na to, jak szybko nam się odnawia zdrowie, a zdrowie odnawia nam się bardzo szybko, ponieważ każdy przeciwnik zabity ogniem regeneruje nam życie i tarczę. I oczywiście znamy takie perki. Takie perki są dostępne na Warlocku, takie perki są dostępne również na Hunterze. Sprawia, że to perk Hungering Blade sprawia, że ataki sztyletem również leczą. Na Warlocku atak melee również może leczyć, no ale tutaj wiemy, że wszystko co używamy na Tytanie pod ogień, to właśnie jakby nasze granaty, nasz atak melee, nasz atak super, to wszystko leczy. Na Warlocku może leczyć nasz melee, a jeśli chcemy, żeby leczyły nasz super na przykład, czy granaty, no to już musimy się pod to właśnie sperkować, żeby leczyły inne rzeczy niż melee. Tutaj mamy od razu dostęp do wszystkiego naraz. Ponownie.
I jeszcze jest ostatni perk Simmering Flames, o którym tutaj chyba dużo ludzi nie ma pojęcia, jak działa. Otóż Simmering Flames sprawia, że oczywiście tracimy to leczenie, ale kiedy nasz super jest pełny, nasze granaty i atak z ręki regenerują się o wiele szybciej. I dużo ludzi mówi, że Tytan ma super supera, ale kiedy nie ma go, to jest jak każda inna postać albo nawet słabszy, bo nie ma blinka, bo ma granaty słabsze. No jeśli ktoś nie korzysta z supera, jeśli ktoś chce zobaczyć, jak silny potrafi być Tytan, to niech sobie weźmie Simmering Flames, no bo i tak nie będzie korzystał z supera, to na co mu ten Cauterize. Więc po prostu w wielkim skrócie, ten perk sprawia, że granaty Tytana można rzucać około co 12 sekund. Najszybciej w grze. Jeśli dobrze rzucacie granatami Incendiary, tymi podpalającymi, albo Fusion Granatami, no bo Thermite to raczej już coraz mniej ludzi korzysta na PvP, ale Fusion Granaty i Incendiary granaty co 12 sekund. Najszybszy cooldown w grze. Tak szybki cooldown ma Warlock, tylko i wyłącznie Warlock z odpalonym superem, z Heart of Praxic Fire itp. Itd. Więc no wow, no rzeczywiście. <laughs> Super sprawa. Więc dużym problemem, jak pewnie już się domyślacie, jest to, że Sunbreaker po prostu ma dużo rzeczy gwarantowanych i dużo rzeczy, które dają mu bardzo duży boost, bardzo mało przy tym tracąc. Bo są rzeczy u innych klas, które jakby się wyrównują, czyli musimy wybrać coś, na przykład dajmy na to, posłużę się Blade Dancerem, który dla wielu osób był na początku uznawany za OP na PvP również. Blade Dancer mógł się leczyć swoim sztyletem, ale to sprawiało, że sztylet trwał krócej. Oczywiście niektórzy korzystali z Mask of Third Man, żeby to znegować, no ale nie ukrywajmy, w pewnym momencie wszyscy się przerzucili na Raspberry, Lucky Raspberry, żeby strzelać z Thorna i dobijać Arcboltami. Więc po prostu krótszy super, kosztem tego, żeby w ogóle dało się przetrwać, żeby w ogóle dało się przeżyć, bo jeśli nie miało się Hungering Blade, no to dwie osoby zabijały Blade Dancera po prostu, no to była bułka z masłem. Już samemu pod koniec pierwszego roku, jeśli ktoś uciekał przed Blade Dancerem, to robił wielki błąd. Prawdopodobnie każdy z nas już miał Matadora, Felwintera, Party Crashera, wystarczyło jeden strzał z shotguna i po prostu dobicie z ręki. Jeśli mieliśmy Luck in the Chamber albo na przykład Final Round w shotgunie, jak ja mam Final Round, no to wystarczył nawet jeden strzał. Już ilość moich frustracji, jak grałem Blade Dancerem, jak się spotykałem po prostu, wiem, że jest tam kilka osób, chcę tam wejść i po prostu zaliczyć w końcu jakiś multi-kill Blade Dancerem, no nie udawało się. Już naprawdę, ludzie mieli tak silne shotguny, że to po prostu całkowicie znegowało siłę Blade Dancera. Czy ktoś ma zamiar zaatakować shotgunem Sunbreakera? No chyba w jakichś niesamowitych sytuacjach, gdzie ten Sunbreaker jest tak głupi, że nie patrzy za siebie i ktoś za nim biega i go strzela po plecach z shotguna. Tylko i wyłącznie w takich sytuacjach.
A poza tym i tak, jeśli podbiegniecie za blisko, to pamiętajcie o tym Grenade and Horseshoes, że czasami bez w ogóle świadomości tamtego łebka on jest w stanie was zabić swoim Hammer of Soul. Więc jeśli chodzi o samego Tytana, no to jak mówię, problemem jest to, tak jak tutaj widzicie, że na przykład perk Forge Master, który daje więcej młotków i większe eksplozje, czyli i to, i to, sprawia, że nie potrzebujemy i tak innych tutaj perków. Sun Charge nikt z tego nie korzysta. Scorched Earth nikt z tego nie korzysta. Oczywiście jest to całkiem fajny perk dający nam Overshielda, czyli jest to jedyna postać, która ma dostęp do Overshielda. Łącząc tutaj z Firekeeperem. Mamy właśnie jedyna postać, która sama sobie może narzucić Overshielda, Scorched Earth plus właśnie Firekeeper, ale nikt z tego nie korzysta, bo nie ma żadnego sensu. Na co nam stawanie w miejscach, kiedy Tytan może biegać po mapie jak szalony i dodatkowo właśnie wszystko, jakby wszystko eksploduje, co po prostu zetknie się z jego młotkiem. Więc perk tutaj Forge Master i tak sprawia, że nie potrzebujemy żadnych innych. Jeśli chodzi o perk ataku z ręki, no tutaj akurat ja korzystam z Melting Point, bo mam tylko to i to jest ten perk, który daje nam większe obrażenia, większe krytyki w trakcie PvE, więc po prostu no to jest jak dla mnie jak najbardziej OP. Thermal Vent, niektórzy z tego korzystają, no ale właśnie, tutaj są jedyne drzewko, gdzie są dwa perki po prostu potrzebujące od czasu do czasu zmiany. Gramy PvP, zmieniamy na Thermal Vent. Gramy PvE, Melting Point. I grając Melting Point nie potrzebujemy tych innych. Grając Thermal Vent nigdy nie czujemy, że o, akurat przydałby mi się Melting Point, kiedy na przykład gramy PvP. No nie ma sensu. Explosive Pyre, no tutaj Explosive Pyre dostajemy w momencie, kiedy mamy również i rękawice egzotyczne, więc tutaj po prostu no ktoś z tego korzysta, ktoś nie musi. Zazwyczaj ludzie korzystają już z Fleet Fire. Czyli oprócz tego, że spalając ludzi młotkami mamy dużo ekstra mobilności, bo możemy w trakcie młotków latać, mamy redukcję obrażeń, więc nie musimy się przejmować nawet strzałami snajperskimi w głowę. Tak tutaj możemy mieć Fleet Fire, jeśli mamy egzotyczne rękawice i mieć jeszcze więcej agility, jak i przeładowania broni, właśnie parę, nawet parokrotnie. Tutaj stakuje się to 3 razy, więc również jakby znowu mamy coś, co mamy gwarantowane, możemy mieć gwarantowany egzotyk, mamy egzotykiem właśnie Explosive Pyre, możemy mieć Fleet Fire, no i nigdy nie odczuwamy, że potrzebujemy Flame Seekera. Jest to tak marginalny perk, żeby młotki miały trochę trackingu, że jest całkowicie do dupy ten perk, jest niepotrzebny w tym drzewku. Jeśli kogoś rzucamy, to dzięki Grenade and Horseshoes to eksploduje.
Już w pewnym momencie gry ludzie strzelając z Gjallarhorna, na przykład ja, jak i wiem, że na pewno niektórzy z tego korzystali, już z Gjallarhorna przecież nie było sensu czasami walić z tym trackingiem. Wiedzieliśmy, gdzie rakieta poleci, rakieta miała wbudowany Grenade and Horseshoes, więc wiedzieliśmy, że eksploduje. Z trackingu z Gjallarhorna korzystało się tylko na PvE i tylko w rzadkim przypadku. No oczywiście, no Crota tam takie pierdu pierdu, no ale tak, jeśli ktoś szedł na PvP, to z Gjallarhorna praktycznie nigdy nie korzystał z trackingu, bo Grenade and Horseshoes w zupełności wystarczał. I tu jest dokładnie tak samo. O kurde, Sunbreaker porównany do Gjallarhorna, to chyba coś znaczy. No i ostatnie drzewko, no to Cauterize, no to tak jak mówiłem. Perk, który nas leczy, zapewniając nam regenerację życia z wszystkich tutaj naszych umiejętności, melee, super granaty, sprawiający, że nic innego nie jest potrzebne. Firekeeper, no nie po to jest nam potrzebny super, żebyśmy stali w miejscu i rzucali młotkami i po prostu tylko w tych, którzy podejdą. Młotki są tak super dzięki temu, że możemy właśnie latać, tak jak już wspomniałem, więc bez sensu, żebyśmy marnowali czas na stanie w miejscu i czekanie, jak wrogowie do nas podejdą. Chociaż to, że właśnie jakby młotków jest trochę wtedy więcej, jest ok, może być. Simmering Flame, no to jak mówiłem, to jest ten perk, z którego chcemy korzystać, jeśli chcemy pojawić się czym innym niż po prostu superem. Chociaż no ten super jest tak silny, że chyba wszyscy chcą się nim. Pora odpowiedzieć sobie na największe pytanie. Czy Sunbreakera można naprawić? Czy jest jakaś nadzieja na to, żeby ta postać po prostu nie była OP, albo żeby nie była totalnie znerfiona? Jak dla mnie, no to już jest jakby na to za późno, ale perki w drzewku powinny być poprzestawiane, żeby nie gwarantować tak silnych umiejętności praktycznie od razu. Przecież ja nie mam prawie 20%, ja mam ledwie 20% drzewka, no może, tak jak tutaj widzicie, no ten pasek nie jest zapełniony nawet do połowy, to jest jakieś 35%, może 40%. A mam perki, że w ogóle nie muszę levelować tej klasy, ja już nie muszę oddawać bountiesów nawet na tej klasie, bo wiem, że mam wszystko to, czego Tytan powinien potrzebować. No nie wiem, czy to jest normalne. Dlatego nie wiem, jak dla mnie to powinno być trochę znerfione, ale wydaje mi się, że po premierze Taken King jest już na to trochę za późno. Tutaj możecie zobaczyć materiały osób, które grały w build na Gamescomie albo E3 i to drzewko wyglądało trochę inaczej. To drzewko było trochę poprzestawiane, no i nie wiem, dlaczego Bungie je przestawiło w ten sposób, żeby po prostu ludzie grający młotkami mieli wszystko tak szybko. Kolejną rzeczą to to, że właśnie rozdział pewnych rzeczy musi być rozbity na perki. I tutaj mam tutaj na myśli właśnie na przykład Radiant Skin, bo pamiętajmy, Warlock, tak jak wspomniałem, jeśli chce mieć redukcję obrażeń, musi zrezygnować ze wskrzeszenia, co jest dość silną umiejętnością, zwłaszcza na PvE. Jeśli chcemy Warlockiem dłużej podpalać wrogów, to musimy zrezygnować z długości supera.
Na Tytanie mamy to wszystko zagwarantowane. Więc jak dla mnie Forge Master powinien dawać nam po prostu tylko i wyłącznie dłuższego supera. Tylko i wyłącznie dłuższego supera. Za to Sun Charge, czyli to, co sprawia nam, że mamy Shoulder Charge'a pod R1, tylko i wyłącznie ten perk powinien nam gwarantować właśnie Radiant Skin na Sunbreakerze. I oczywiście Radiant Skin wynoszący tyle, ile każda inna klasa, czyli 50% czy tam 45%. W każdym bądź razie Sunbreaker może biegać po mapie i kiedy biega po mapie, rzucając młotkami, powinien być wrażliwy na wszystkiego typu obrażenia, bo jest jak Golden Gun i nawet silniejszy od Golden Guna, bo bierzcie pod uwagę to, co wcześniej powiedziałem, że Golden Gun ma swój ograniczony zasięg i tym podobne. Więc Sun Charge powinien motywować ludzi, żeby podbiegali z młotkami do kogoś, używając ich R1, czyli tego Shoulder Charge'a, dodatkowo właśnie zapewniając im większy pancerz, żeby po prostu żeby z młotka dało się korzystać właśnie na bliskie dystanse. Ten perk powinien gwarantować takie rzeczy. Więc tu już mamy długość, jak i wytrzymałość rozbite na dwa perki. I po prostu znowu przed graczem stoi ten wybór. Jak na Sunsingerze, jak na Blade Dancerze, jak na każdej innej profesji. Przed graczem stoi wybór. Coś za coś, a nie wszystko od razu, baw się dobrze. Czy Scorched Earth da się jakoś zmienić? No jest dobry, ten perk jest po prostu dobry. Jeśli ktoś chce zostawiać jeść duże doty na przeciwnikach, to widziałem, że czasami ze Scorched Earth ludzie na początku korzystali na rajdzie i tym podobne. No to jest ok perk, chociaż no właśnie pamiętajcie, że kiedy zostawiacie Sunspot, a potwór jest z gatunku tych ruchliwych, to zwykle po prostu wyjdzie z tego Sunspota. Dlatego ze Sunspotów widziałem, że niektórzy na przykład korzystali na Golgorocie, czy na przykład korzystali ze Sunspotów na Warpriestie, bo to są bossowie, którzy zupełnie nie ruszają się z miejsca. Czy w Explosive Pyre, czy na przykład ataku z ręki da się coś zmienić? Jak dla mnie to ten perk Solar Wind również powinien zostać rozbity, bo Tytan nie powinien mieć, tak jak mówiłem, Tytan nie powinien mieć tylu rzeczy gwarantowanych. Solar Wind, czyli to odepchnięcie, powinno przejść na przykład do Thermal Vent, czyli żeby Thermal Vent został po prostu perkiem na PvP. Perk na PvP, Melting Point jest ok, no bo jest bardzo silnym perkiem na PvE, Stoke the Forge, no to tutaj po prostu to już po prostu no, perk, który odnawia nam atak z ręki, więc nie wiem, czy coś z tym warto w ogóle zmienić. Więc te jakby perki ataku melee, jak i supera muszą zostać zmodyfikowane na tyle, żeby po prostu, no tak jak wspomniałem, muszą zostać rozbite, żeby przed graczem stała decyzja, coś za coś po prostu. I jednocześnie na przykład długość trwania supera musi być na tyle daleko w drzewku, żeby po prostu tą klasą trzeba było trochę pograć, żeby nie dostawać wszystkiego na tacy. Tak jak właśnie jeszcze przed chwilą mówiłem. Nie mam dlatego pojęcia, co warto zmienić w tych perkach ostatnich sześciu, czyli Flame Seeker, Explosive Pyre, Fleet Fire, Simmering Flames, Cauterized i Firekeeper.
Jeśli chodzi o te perki, no to po prostu z nimi jest taki problem, że tak jak mówiłem, w tym drzewku są dwa tak silne, że wszystkie inne nie mają żadnego sensu, więc myślę, że te, które nie mają żadnego sensu, powinny zostać lekko zmodyfikowane, żeby przed graczem stała decyzja, dlaczego warto inwestować w to, czy warto w ogóle tracić to, bo na chwilę obecną nikt nie się tak nie zastanawia. Te dwa perki, Explosive Pyre i Cauterize, dają nam tak tyle, tak dużo, że po prostu bez sensu jest, żebyśmy nie używali ich, żebyśmy po prostu zakładali co innego. Więc to jest moje spojrzenie na Sunbreakera. Jak dla mnie przed tą klasą stoi naprawdę jeszcze dużo. Ciekawi mnie, czy wreszcie w grudniu doczekamy się patcha, który zbalansuje tą klasę. No cóż, może się dopiero okazać. Już ostatnią rzeczą, o której dzisiaj powiemy, to to, jak niektórzy sobie tłumaczą Sunbreakera. Że przecież przez poprzedni rok Tytan był słabszy, bo miał tylko bańkę nieużyteczną i miał Fist of Havoc, czyli bardzo słaby super. Nie powiedziałbym, że bańka była bezużyteczna, bo na YouTubie znajdziecie całe multum materiału, gdzie ktoś siedział w bańce Weapons of Light i strzelał z Icebreakera. Niekończąca się amunicja i gwarantowany one hit kill w jakąkolwiek część ciała. Po prostu były duże ilości ludzi, którzy z tego wykorzystywali. Po prostu dobrze się przy tym bawili. No to, że nie była to popularna taktyka wśród po prostu ludzi chcących swoim superem wszystko w koło zabijać, ale po prostu no to nie jest tak, że Defender na PvP był całkowicie do dupy. Jednocześnie no, chyba każdy, kto chciał się chwilę na Mayhemie pobawić, miał już okazję Tytanem porzucać granatami Suppressor na PvP Mayhem. Więc widząc siłę, jak dużo wprowadzają te granaty na PvP, jak długo jesteśmy kogoś w stanie wyłączyć z supera, no to wtedy raczej nie ma co się kłócić, że Defender jest słaby na PvP, bo oferuje coś zupełnie innego. Bańka jest dobra w kilku trybach, ale bańkę da się też bardzo dobrze wykorzystać, no i tak samo dostęp do granatów w postaci Suppressor też jest czymś bardzo, bardzo dobrym. Striker, no to wiadomo, no, mobilność Strikera, czyli połączenie skate'owania Tytanem właśnie tym kontrolem w lifcie, jak i również shoulder charge, sprawiało, że była to naprawdę bardzo silna klasa i dużo ludzi bardzo się irytowało na początku, kiedy ginęło od shoulder charge'a. I tutaj też było całe laurum komentarzy, że shoulder charge jest OP, bo się szybko regeneruje i naprawdę ma bardzo duży dystans. Kiedy tylko pojawiły się shotguny, shoulder charge już nie był OP. Wystarczył Felwinter i jeden celny strzał, żeby kogoś zabić. Oczywiście zdarzały się sytuacje, kiedy ktoś nas zabijał po prostu w trakcie laga, że mimo że byliśmy pewni, że on już zginął, to i tak jednak ten shoulder charge nas sięgał. No jednak również nie powiedziałbym, że Striker był słaby. Inne klasy po prostu, oczywiście jak Blade Dancer czy Sunsinger, po prostu miały swoje kontry. Sunsingera wystarczyło trafić ze snajperki, Blade Dancera wystarczyło trafić ze shotguna. Dlatego jeśli ktoś tłumaczy sobie, że klasa, która dominuje wszystko i wszystkich, jest dobra pod tym względem, że jest po prostu jakby naszym usprawiedliwieniem tego, że Tytan był słabszy, no to nie tędy droga, no nie wiem, nie chciałbym, żeby teraz autorifle były całkowicie OP tylko i wyłącznie dlatego, że do tej pory były słabe, więc fajnie, żeby były najsilniejsze. No, tak jak powiedziałem, nie tędy droga. Wszystko powinno być po prostu z głową przeprowadzone, wszystko powinno mieć swoje plusy i minusy. A tłumaczenie czegoś, że nam się to należy, bo do tej pory było słabo, no to po prostu trochę argument jak zwykle z dupy. Będę już kończył, to był MLGKarolol, dzięki wielkie za wysłuchanie, obejrzenie całego tego filmiku. Zostaw lajka, jakiś pozytywny komentarz i subskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dzięki wielkie, cześć!
I don't want to set the world on fire. I just want to start.